Do zobaczenia.
Dziennik dwadzieścia cztery.
Wydarzenia dwadzieścia cztery. Aktualne i wiarygodne wydarzenia z kraju i ze świata. Od teraz wydarzenia dwadzieścia cztery są dostępne na nowej pozycji w telewizji naziemnej, oferując jeszcze lepszą jakość nadawania.
Dziennik dwadzieścia cztery.
Wystarczy ponownie wyszukać kanały na swoim dekoderze, odnaleźć wydarzenia dwadzieścia cztery i w dalszym ciągu być zawsze na bieżąco.
Dziennik dwadzieścia cztery. Dziennik dwadzieścia cztery.
Wydarzenia dwadzieścia cztery. Aktualne i wiarygodne wydarzenia z kraju i ze świata. Od teraz wydarzenia dwadzieścia cztery są dostępne na nowej pozycji w telewizji naziemnej, oferując jeszcze lepszą jakość nadawania.
Dziennik dwadzieścia cztery.
Wystarczy ponownie wyszukać kanały na swoim dekoderze, odnaleźć wydarzenia dwadzieścia cztery i w dalszym ciągu być zawsze na bieżąco.
Dziennik dwadzieścia cztery.
Tak samo jest z prezesem Glapińskim. On ma bardzo wiele na sumieniu i bardzo wiele rzeczy zrobił niewłaściwie. Tak, moim zdaniem tam jest jeden zarzut, który w tej kategorii się mieści, to jest finansowanie deficytu, czyli ten nieszczęsny skup obligacji.
Mhm. Czyli te obligacje. Mhm.
Kompetencje prezesa Glapińskiego no, jako żywo nie predestynują go na to stanowisko. My jeszcze sobie nie zdajemy sprawy z tego, jak państwo zostało e, zrujnowane. To był dramatyczny rząd zideo-, zideologizowanych dyletantów i to jest e, kłopot. No.
Państwa gościem.